I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Tutaj Władca Śmierci. W tym odcinku zrobimy kanapkę po studencku. Tak. Będzie nam potrzebny chlebek. Teraz musimy smarować keczupem. O. Teraz musimy dać tak. <laughs> Tak. Jeszcze znowu. Dobra. Kanapka po studencku, tak jak mówiłem. Trochę serka. Dobra. Jakąś kiełbaskę trzeba dać. O. Kiełbachę. Dobra. Jeszcze tak. Keczupu. Jeszcze jedno. Jeszcze. To ma być kanapka dla studenta z Warszawy, któremu się powodzi, który ma pieniążków na życie. No i jeszcze serka trochę. Miam. No i chlebka i myślę, że kanapka gotowa. Bardzo fajna. Każdy powinien być zadowolony. A w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kurczaka po studencku. Zapraszam do oglądania.